Dwa tygodnie temu sierżanci Mariusz Frejek i Krzysztof Zygmunt patrolowali sieradzkie ulice. Na jednej z nich zauważyli samochód jadący bez świateł. Zatrzymali go do kontroli.
Sytuacja, tak jak już wcześniej mówiłem, była dla nas stresująca o tyle, że widzieliśmy, jak człowiek zaczyna coraz gorzej się czuć. Nie chciał od nas pomocy medycznej. Po chwili zaczął nam osuwać się na ziemię. Podbiegliśmy z kolegą, złapaliśmy go, żeby nie upadł całym swoim ciężarem. Położyliśmy go spokojnie na ziemi i zaczęliśmy reanimować.
Reanimowali sześćdziesięciojednoletniego mężczyznę przez piętnaście minut. Potem przekazali ratownikom medycznym. Nawet przez chwilę nie pomyśleli, żeby przerwać akcję.
Trzeba podejmować wszelkie próby. Życie ludzkie jest wartością największą i, i jeżeli jest taka potrzeba, że człowiek no, jest w sytuacji krytycznej, no to, no to trzeba robić wszystko, żeby mu pomóc, tak? Na tym polega nasza rola.
Za uratowanie ludzkiego życia policjantom podziękowali ratownicy medyczni. Chcą, żeby podobnie zachowywali się wszyscy funkcjonariusze.
Ponieważ każde takie wydarzenie udowadnia wagę tych szkoleń i wagę tego, żeby przynajmniej te podstawowe czynności ratownicze umieć wykonać. No, nie da się zastąpić tego niczym jak najprostszym chociażby szkoleniem. Ani mm, namawianie przez telewizję, ani jakieś kazania z ambony, no nic nie pomoże jak, jak proste szkolenie.
Sieradzcy policjanci dobrowolnie przechodzą szkolenie z udzielania pierwszej pomocy. Pozostaje jeszcze przełamanie bariery strachu.
Jeżeli nie ma innej służby, to policjant musi podjąć taką, taką, taką próbę ratowania i myślę, że to nie jest tak, że jedno szkolenie wystarczy, że my musimy o tym pomyśleć, żeby do tego wracać, tak, bo to upływ czasu. Ja mówię, może policjanta w czasie służby spotkać to raz, a może nigdy, ale ważne jest to, żeby mieć tą świadomość, że właśnie było to obycie, żeby było to przygotowanie, żeby było złamanie tej bariery i myślę, że na to potrzeba jest jednak więcej szkoleń.
Jedyną służbą poza ratownikami medycznymi, która ustawowo musi przechodzić szkolenia z pierwszej pomocy, są strażacy. To zazwyczaj oni pierwsi docierają na przykład na miejsce wypadku.
Każdy z nas ma takie kwalifikacje, nazywa się to kwalifikowana pierwsza pomoc. W ramach tego kursu, który, który przechodzi każdy ze strażak, jesteśmy w stanie udzielić pierwszej pomocy. Co więcej, każdy z tych, każdy z tych szkoleń jest recertyfikowany w określonym czasie, czyli przechodzimy, że tak powiem, kolejne kursy i, i na bieżąco się dokształcamy.
W urzędach też muszą być osoby, które będą wiedziały, co robić w sytuacji zagrożenia życia. W sieradzkim magistracie zgodnie z przepisami wystarczyłyby cztery takie osoby. Jednak na szkolenie zgłosiły się aż dwadzieścia dwie.
Pierwszą podstawową czynnością, jak wspomniałem wcześniej, ocenić, co się stało, czy osoba jest przytomna, <clears throat> czy straciła przytomność i dalej kolejne czynności wynikają już teraz z określenia faktycznego stanu osoby poszkodowanej.
Niestety Polska wciąż pozostaje daleko w tyle za krajami Europy Zachodniej. Tam pierwsza pomoc jest przedmiotem szkolnym. U nas to wciąż doraźne akcje. Być może dlatego większość nie wiedziałaby dokładnie, jak pomóc człowiekowi w potrzebie.
O, nie bardzo, proszę panią, nie bardzo.
Nie bardzo.
No jak to nie? Trzeba pos- osobę posadzić, czy tam położyć i dać oddychać i po pogotowie. No.
No po pogotowie to wiadomo, ale tak to nie za bardzo.
Zbadałbym ciśnienie, tak, czy tam tętno, no i jakieś tam uciski na klatkę piersiową i tak dalej. No powiadomić pogotowie i tak dalej.
Najczęściej boimy się, żeby nie zrobić komuś krzywdy. Ten strach można pokonać właśnie dzięki szkoleniom. Jednak jest jeszcze jeden powód, który sprawia, że nie robimy nic.
Ludzie jakby stracili jakieś uczucia, też mi się wydaje. Co ich to obchodzi? Przechodzą obojętnie i uważają, że jest jeszcze wielu innych, którzy mogą podbiec i udzielić pomocy.
Sieradzcy ratownicy medyczni, dziękując policjantom, chcą pokazać, jak ważne jest reagowanie. Każdy z nas powinien być ratownikiem, a nie przechodzić obojętnie.